Dzisiejsze zawody to podwójne święto. Święto przede wszystkim naszych skrzatów, które całe i zdrowe zakończyły tegoroczny cykl, pościgały się w świetnej atmosferze. To również zawody dla Flower Power, bo wybudowaliśmy trasę specjalnie dla skrzatów, wybudowaliśmy trasę specjalnie dla zawodników Pucharu Polski. Tym samym możemy ogłosić oficjalne otwarcie bike parku na Mosornym Groniu. Mamy nadzieję, że jeszcze nie raz będzie gościł nie tylko skrzatów, ale również dorosłych zawodników. Trasa dzisiejszej edycji Pucharu Skrzata biegła pod wyciągiem krzesełkowym. Był to zabieg celowy, ażeby sprowokować e, tych, którzy podróżują w górę, e, do kibicowania naszym skrzatom i z tego, co słyszałem, ten doping był żywy i zagrzewający dzieciaki do walki. A, i być może dlatego te czasy były tak dobre, bo były zdecydowanie lepsze, zdecydowanie mniejsze różnice czasowe między dzieciakami, ba, e, Większość dzieciaków mogłaby z powodzeniem konkurować z trzynasto-czternastolatkami, a to oznacza, że już za kilka lat, kiedy tylko wejdą w strefę wiekową Pucharu Polski, rozniosą obecną elitę i tego im życzymy.
Can I have your attention, please?
Zapraszamy wszystkich skrzatów i nieskrzatów do czternastego roku życia na kolejną serię zawodów, e, którą odbędziemy w dwa tysiące dwunastym roku pod nazwą First Crew Contest. A ta internacjonalna nazwa wiąże się z naszymi ambicjami, żeby z jedną, dwoma edycjami wejść na Słowację i do Czech, żeby się ścigać autentycznie w międzynarodowym gronie.
i tworzyć pewną wspólnotę ponadregionalną, która w przyszłości zaowocuje mocnymi zawodnikami w Pucharze Świata.